No i dzień dobry, dzień dobry. Rozpoczynamy trzeci odcinek związany z odkryciami w Mysłowicach. Jest poniedziałek, jest bardzo dużo osób, które pomagają mi w badaniach, ale niestety zaczął nam padać deszcz. A jak wiecie, deszcz jest największym wrogiem archeologii. No bo cóż, wtedy nie możecie doczyszczać obiektów, bo nic z tego nie wyjdzie. No wiadomo, trzeba dbać o dobro pracowników. No i co? <laughs> Mam nadzieję, że to tylko króciutka mrzawka i znowuż słońce rozjaśni się nad, nam nad Mysłowicami. Co jest ważne, serdecznie dziękuję wszystkim, którzy wspierają moje badania archeologiczne tutaj w Mysłowicach. W szczególności wielkie serducho należy się do mieszkańców miasta Mysłowic, które, którzy, bo wy działacie na wszystkich polach. Ja wam udostępniam filmy i rolki na wszystkich moich social mediach, czyli jeżeli jesteście ciekawsi, bardziej chcecie zgłębić temat wszystkich moich wykopalisk i zajęć, które wykonuję, to wbijajcie proszę zarówno na Instagrama, wbijajcie na Facebooka, yy, odwiedzajcie mnie na TikToku, wszędzie wpiszy, wpis, znajdziecie mnie wszędzie wpisując sobie hasło po prostu archeolog w szpilkach. No i co? Teraz wam pokażę, co się dzieje. Obracamy kamerę. Dobra, no więc <coughs> klasycznie, przepraszam, klasycznie pod namiocikiem, bo zawsze namiocik się znajduje gdzieś na wykopaliskach archeologicznych. Mamy tutaj trzy piękne panie, studentki archeologii z Gdańska, które w tej chwili wykonują nam inwentarz. Jak wiecie, na wykopaliskach wykonujemy inwentarz zabytków wydzielonych i zabytków masowych. Dziewczyny w tej chwili robią inwentarz ujawnionych kości. Co dalej? O proszę, tutaj mamy Tomka Jagodę i mamy kolejnego naszego przyjaciela, pana, który nam pomaga. Hej Tomek! <laughs> Hi!
Cześć. Cześć.
No i pana, który nam pomaga. Cześć!
Witam, witam.
No i co? I tutaj zobaczcie, że panowie...
Kasia, ładnie kop widać, ładnie trumnę, kawałek czaszki, żebra.
Oczywiście.
przedramienia, paluszki, łękotka.
No i widzicie, ja Wam już nie muszę opowiadać, ale widać, że jest to obiekt archeologiczny, albo inaczej grób numer dziewięć. I jak widzicie, doczyszczamy go na tym poziomie, żeby złapać jego zarysy, zrobić skany i zdjęcia. Dodatkowo tutaj po całości jeszcze panowie oczyszczają, doczyszczają, to zostanie wykonany plan, żebyśmy byli pewni, że nie pominęliśmy żadnego obiektu archeologicznego. A teraz Wam pokażę najciekawszą rzecz, mianowicie tutaj Karolinka. Karolinkę mam nadzieję, że pamiętacie, była u mnie na praktykach. No i cóż, stała się uczniem diabła, nie? <laughs> Bo interesują wszystko, zarówno archeologia, jak i antropologia. Marcin Pszczółka, który Wam zwiewa, też znacie. No ale tutaj mamy coś bardzo ciekawego. A dlaczego mamy coś bardzo ciekawego? Oznaczyliśmy tutaj, słuchajcie, ten grób jako grób numer osiem tutaj. I co się wyróżnia w tym zakresie? Ano ceramika, która nam wyszła, ceramika z grobu in situ. I zobaczcie sobie, to jest fragment pokrywki, ale morfologia tej ceramiki nakazuje nam wydatować ją na czternasty wiek. Zatem, czy będzie można ten grób jako pierwszy powiązać z okresem średniowiecza, późnego średniowiecza, czyli czternastego wieku? No to jeszcze zobaczymy. Na razie pracujemy nad obiektem. I oprócz tego dzisiaj gości będzie o wiele, wiele więcej. O wielu, wiele więcej. <laughs> I jeśli będą, to będę Wam pokazywać, bo mogę Wam zagwarantować, że to są same ciekawe osoby. Zresztą wykopaliska zawsze przyciągają cudownych pasjonatów tej dziedziny. Zresztą też pewnie dlatego oglądacie ten kanał. No i mówiłam Wam, że dzisiaj będzie gości całe zacne grono i teraz będziecie zadziwieni. <laughs> Patrzcie, kogo tutaj mam!
Dzień dobry, witam was serdecznie.
Łukasz z kanału Uki Szczecin. Kto nie obserwuje, no to w te pędy mi tutaj obserwować Uki Szczecin. Fantastyczny chłopak, który para się właśnie poszukiwaniem.
Kaśka, przestań, bo zaraz się zaczerwienię.
Przestań! <laughs> Oprócz tego zobaczcie, mamy Łuk, mamy grób. Łukasz.
Żywego Łukasza.
Grób. Łukasz.
Łukasz.
<laughs>
Ja właśnie chciałem pozdrowić serdecznie widzów Kasi. Przyleciałem na chwilę, dosłownie na półtorej godzinki z Krakowa.
Tak.
E, się spotkać, bo nie będzie okazji więcej e, na razie.
Tak.
Więc byłem, będąc tak blisko, nie wyobrażałem sobie, że... A jeszcze przy okazji takie cudo, wiecie.
A Łukasz, ty jesteś pierwszy raz na wykopaliskach, czy byłeś wcześniej na wykopaliskach?
E, nie, ale widziałem ludzkie zwłoki, ludzkie szczątki, e, ale takie, takie, no, takie rzeczy Że w wykopie archeologicznym, bo to już są badania, tak, w tej chwili, więc w wykopie archeologicznym nigdy nie stałem.
A, to pamiętam, opowiadałeś mi. No. Tak.
Także jestem przeszczęśliwy.
No to proszę.
Przeszczęśliwy jestem.
<laughs> Wzbogaciliśmy twoje doświadczenie i, i...
Tak, i cudowna rozmowa z panem doktorem po prostu, z którym można rozmawiać i rozmawiać i nie kończyć i pewnie by doby zabrakło.
Tak. I jeszcze musisz do niego wrócić.
Tak, to jest mega ciekawy i mega fantastyczny człowiek, nie tylko na twoich filmach, bo za takiego go uważałem, oglądając pana doktora na twoich filmach, ale w życiu osobistym dopiero mnie zobaczył, przytulił, zaczął wyciągać jakieś mapy średniowiecznego Krakowa, <laughs> opowiadać historię, naprawdę no, jest niesamowity.
Tak. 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 To jest cały nasz pan doktor. <laughs> Zatem, moi drodzy, bardzo się cieszę z tej wizyty.
Także
Tych wizyt, tak jak wam mówię, będzie więcej. No i co? O, chodź, chodź tu jeszcze, Łukaszku. <laughs> Zatem, moi drodzy, subskrybujcie wariata, bo no naprawdę będziecie mieć kupę radości w życiu. Trzymajcie się.
pozdrowionka, wszystkiego dobrego.
No i dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj jeden z ostatnich dni wykopalisk w Mysłowicach. Ale śpieszę wam wytłumaczyć pewne kwestie. Ponieważ ja bardzo dużo publikuję za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych, a mam tu na myśli Instagrama, Facebooka czy TikToka, wszędzie zresztą tam możecie mnie znaleźć wpisując rekord archeolog w szpilkach, jest tam was bardzo dużo. Na TikToku obserwujących jest ponad dwadzieścia pięć tysięcy, na Facebooku już jest gdzieś z piętnaście tysięcy i tam bardzo dużo publikuję. Teraz też w szczególności z tych badań prowadzonych. Pojawiło się kilka komentarzy, które mogą świadczyć o pewnym niezrozumieniu. Mianowicie, a po co wy to kopiecie? Dlaczego zajmujecie się cmentarzyskiem? Dlaczego zaburzacie spokój umarłym? Ja rozumiem, że wasze pytanie płynie z pewnego niezrozumienia, ale możecie pytać, bo żadne pytanie nie jest głupie. Natomiast my jesteśmy na terenie budowy. Tutaj są to badania ratownicze. I na tym obszarze pod zamierzoną inwestycję należy osiągnąć odpowiednią głębokość. I docierając do tej głębokości, pracownicy i ja, jako osoba nadzorująca wcześniej tą budowę, stwierdziliśmy obecność szczątków ludzkich. Zatem, gdyby nie badania ratownicze, które w tej chwili się dzieją, wszelkie ujawnione szczątki ludzkie i groby zostałyby rozjeżdżone, rozmiażdżone przez buldożery, koparki i wszelki ciężki sprzęt. Więc proszę Was, przemyśli, przemyślcie kwestię, <clears throat> czy nie lepszym rozwiązaniem jest wykonanie badań archeologicznych, podjęcie szczątków ludzkich naszych przodków Uratowanie ich, przywrócenie szacunku i czci osobom tu pochowanym, ponieważ uniknęły zmiażdżenia i rozjeżdżenia, trafią i przejdą analizę antropologiczną, a potem z zaprzyjaźnionym księdzem proboszczem z tej parafii zostanie dokonany wtórny pochówek. Przemyślcie proszę tą kwestię, bo ja rozumiem, że pewne wasze pytania płyną z niezrozumienia, a ja jestem po to, żeby wam te kwestie wyjaśnić. Co mamy dzisiaj? No to obrócę kamerę i wam pokażę. Na polu boju, jak zawsze, Marcin Pszczółka, hejo. <laughs> No i oczywiście nieodzowny Tomasz Jagoda. No i tutaj, moi drodzy, prawdopodobnie ostatni grób, który udało się nam natrafić. W tej chwili oczywiście, jak widzicie, w trakcie prac. Tu był w ogóle jeden duży obiekt, rozpoczynający się od tych wbitych szpil, kończący się tak, jak się kończy jama grobowa. Oczywiście, oczywiście widzicie, że osoba spoczywająca w tym grobie spoczywa ponownie w układzie wschód-zachód. My dzisiaj będziemy się zajmować doczyszczaniem i dokumentacją tego grobu, a potem tutaj na całości terenu zrobimy sobie plant, żeby stwierdzić, czy nie ma tu jeszcze jakichś wcześniej przez nas niezidentyfikowanych grobów. Jeśli chodzi o sam teren budowy, no to tak jak Wam powiedziałam, głębiej tu kopane nie będzie. Więc zasadniczo tylko dzięki tym badaniom udało się szczątki ludzkie podjąć z szacunkiem i tak jak mówię, przywrócić im honor i cześć. Ba! Ksiądz proboszcz ufundował lub jest w trakcie fundowania, tak zostałam powiadomiona przez osoby zaangażowane w historię Mysłowic, tablicę pamiątkową. Zatem nie dość, że te osoby zostaną pochowane już na oficjalnym cmentarzu, to jeszcze zostaną uhonorowane pamiątkową. Oprócz tego serdecznie dziękuję też wszystkim mieszkańcom Mysłowic, którzy przychodzili tutaj i dzielili się ze mną wiedzą. W szczególności aktywne jest tutaj stowarzyszenie związane z historią Mysłowic. Tutaj w szczególności pragnę podziękować Remigiuszowi. Nie będę cię wymieniać z nazwiska, bo wiesz, różnie bywa, no ale na pewno zrozumiesz, że chodzi o ciebie. Remik, dziękuję ci za twój trud i wsparcie mnie <clears throat> i uzupełnienie mojej wiedzy na temat miasta Mysłowic. No i dobrze, moi drodzy.
Tyle na dzisiaj. Będę Wam pokazywać jeszcze etapy eksploracji tego grobu. Grób dziewięć B. No i tak jak widzicie, będziemy sobie zaraz w trójkę go doczyszczać, dokumentować. No i co? Potem szczątki zostaną podjęte, a my zajmiemy się właśnie sprawdzeniem pozostałej części terenu. No i zobaczcie, Marcin dopadł nasze zabytki wydzielone, opiekuje się nimi, dostał taką funkcję. No a Marcin zna się bardzo, pszczółka nasza zna się bardzo dobrze na monetach. No i tutaj pokazuje e, naszym gościom i opowiada o monetach. Marcin, co byś tam powiedział ogólnie o monetach? Powiedz ogólnie.
To znaczy akurat w tej chwili ciekawostką jest fajny guzik kontuszowy, który tutaj ktoś wykopał. Chyba Adaś albo ten.
Mhm.
Natomiast z monet to przewaga boratynek, jak zwykle, czyli szelągów.
Ale mamy też ciekawostki, nie?
Mamy też ciekawostki, no ale dopóki one dokładnie nie będą rozpoznane, to może lepiej.
Oczyszczone, nie?
No nie.
Nie puszczam ad hoc, ale wszystkie raczej datujemy na szesnasty, siedemnasty, nie?
No. Tak, początek, najstarszy to chyba jest początek szesnastego wieku.
Dobra. No oprócz tego, moi drodzy, no miejmy nadzieję, że ostatni grób dziewięć B będzie teraz podejmowany i ja wam to pokażę, w jaki sposób się to robi. O dziwo, zobaczcie, że no jak to inaczej nazwać? W dolnej części osoby złożonej jako mm, osoba dziewięć B spoczywa fragment, proszę bardzo, żuchwy osoby, która była obok z grobu dziewięć A. No i co jest ciekawostką, właśnie to jest ciekawostką, moi drodzy, że sami zauważycie, że coś tutaj jest nie tak. Mianowicie mamy tutaj zachowaną, zobaczcie sobie, kość udową lewą, no ale gdzie jest reszta, moi drodzy? No i teraz po co są potrzebne badania ratownicze? Ano właśnie po to, żeby takie rzeczy się nie działy, bo zobaczcie, idzie wam tutaj, tu, w kop, pod studzienkę kanalizacyjną. No czyli jaka jest prawda? Prawdopodobnie wykonując pracę przy kanalizacji miasta nie zauważono, <laughs> że tutaj spoczywają kości ludzkie. No i w tym sposobie my mamy ten szkielet zachowany w takiej, a nie innej formie.
Kiedyś pogrzebani, zapomniani w grobie, teraz odnalezieni w świetle przy sobie. Znów tu jesteśmy, po latach ciszy. Znów nas wspominasz, w sercu zapiszę.
Czas płynie szybko, lecz nas nie zmienia. Pamięć wiecznym światłem w twoich wspomnieniach. Znów tu jesteśmy, po latach ciszy. Znów nas wspominasz, w sercu zapiszy. Czas płynie szybko, lecz nas nie zmienia. Pamięć wiecznym światłem w twoich wspomnieniach. Znów tu jesteśmy, po latach ciszy. Znów nas wspominasz, w sercu zapiszy.
No i dzień dobry, dzień dobry. Wszystko, co piękne, kiedyś się kończy. Informuję Was, że w dniu dzisiejszym pięknie zakończyłam wykopaliska w Mysłowicach. Stwierdziliśmy kilkanaście obiektów archeologicznych, z czego, jak wiecie, część z nich to były groby. Tylko niektóre z nich są grobami szkieletowymi, które stwierdziliśmy w układzie anatomicznym. Natomiast mamy bardzo dużo kości ludzkich przemieszanych, które były przez nas podejmowane z całości terenu. Oczywiście wszystkie one zostały zabezpieczone. Oprócz tego jest przepiękny inwentarz zabytków wydzielonych, które trafią do konserwacji. No i patrzcie, zaraz Wam dokończę, tylko Wam jeszcze powiem. Zobaczcie, tak zabezpiecza się. Tutaj były te fundamenty odnalezionej kolumny maryjnej tysiąc siedemset dwadzieścia siedem. Dobra, dokończę Wam za chwilę, jak przestanie krzyczeć. Dobra, zasadniczo nie wiem, na czym zakończył się ostatni kadr. Chyba na tym, że kościół wybijał południe. Zasadniczo, tak jak Wam powiedziałam, koniec badań. Oczywiście koniec oznacza dla mnie dopiero początek. Wybaczcie, że jest głośno, no ale jesteśmy na placu budowy. I co? No wyniki są rewelacyjne. Takie badania są dla mnie spełnieniem marzeń. No bo tak jak widzicie, połączyła się archeologia z antropologią. Dlaczego mówię, że to dopiero początek? Bo tak naprawdę tworzenie sprawozdania z tego miejsca oraz całej długomiesięcznej analizy antropologicznej na spokojnie, powoli, od zakończenia wykopalisk. Archeolog ma trzy miesiące na przygotowanie sprawozdania. Ja myślę, że będę Wam nagrywać materiały z opracowania szczątków kostnych, które tam niektórym się podobają, niektórym nie. Ja uważam, że można się z nich dużo nauczyć, moi drodzy. I co?
Wam serdecznie dziękuję na obecność na kanale. Eee, dziękuję Wam, bo ogromnie, ogromnie Was urosło. <laughs> Jeśli mogę tak powiedzieć, zarówno na kanale, no przede wszystkim TikTok wystrzelił strasznie do przodu, e, więc jeśli nie obserwujecie, to wpadajcie. Jestem też na Instagramie, jestem na Facebooku, wszędzie tam możecie mnie znaleźć. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy brali udział tutaj w tych badaniach. No a tutaj mówiąc wszystkich, mam na myśli mm, przede wszystkim moich przyjaciół, e, Tomka Jagodę i Marcina Pszczółkę. Niezastąpieni partnerzy, cudowni przyjaciele, przecudowni współpracownicy, mm, którym serdecznie dziękuję. No i co? <laughs> Nie przeciągając, moi drodzy, dziękuję życiu i temu nad nami za to, że poz- po- pozwolił mi przeprowadzić tutaj kolejny w moim życiu, bodajże setny sezon badawczy. Trzymajcie się ciepło, serdecznie Was pozdrawiam. Pa!